Dzień dobry, witam na moim kanale Eliza czyta Tarota. Dzisiaj witam osoby spod znaku wodnika na czytaniu ogólnym na nowy rok numerologiczny, który zaczyna się, kochani, siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego i będzie trwał do września przyszłego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego. Serdecznie zapraszam. Zobaczymy, jakie tarot zechce pokazać tutaj wskazówki, sugestie, kochani, które mogą w tym nadchodzącym nowym roku numerologicznym Wam być przydatne. Jakie energie, zobaczymy, się pojawią dla wodników. Bardzo ładna karta, dobra energia. Widzę tutaj raz, dwa, trzy, cztery karty z arkan dużych, kochani. To karty sugerują, że u Was dużo spraw będzie się działo, poważnych, które będą wdrażane w życie, będą powodowały u Was zmiany w pozytywnym słowa znaczeniu. Kochani, więc zaczynamy. Wchodzicie do tego nadchodzącego nowego roku numerologicznego z energią karty dziesiątki denarów, moi drodzy. Jest to zadowolenie, kochani, i nie tylko z finansów, bo denary to finanse i praca, tak, zawodowa yy, i wszystko z nią związane, ale tutaj ta karta mówi też, że yy, to będzie zadowolenie ze spraw rodzinnych, yy, z dobrych stosunków w rodzinie, tak? Jeżeli ktoś miał jakieś problemy, kochani, to tutaj karty sugerują, że nastąpi poprawa, takie zjednoczenie rodziny. I to jest, moi drodzy, tego typu sytuacja, że już to nie chodzi tylko i wyłącznie o męża czy partnera, tak? Ale również o dalszą rodzinę. Yy, mogą być to yy, rodzice, teściowie. Tu wszystko zostanie, moi drodzy, jeżeli było coś do wyjaśnienia, wyjaśnione I sytuacja będzie bardzo zadowalająca. I karta również sugeruje, że niektóre osoby w tym nadchodzącym roku będą miały propozycję wstąpienia do spółki, czyli do firmy na przykład rodzinnej, tak? Ktoś Wam zaproponuje tutaj pracę. Moi drodzy, yy, albo może być sytuacja, że Wy już planujecie i ten rok nadchodzący będzie bardzo dobrym rokiem na to, żeby założyć swoją firmę i jeżeli yy, będzie taka możliwość, yy, po prostu współpracować z osobami z rodziny, czy to bliższej, czy dalszej, moi drodzy. Yy, kochani, ale tu widzę sprawiedliwość, moi drodzy, tak? To jest energia karty, która mówi, że wszystkie sprawy, które Was dotyczyć będą w nadchodzącym roku, kochani, trzeba zwrócić uwagę, żeby były załatwiane w, po prostu prawnie, właściwie, żeby to była prosta droga, nie na skróty, kochani, bo to jest bardzo istotne. Karta właśnie o tym mówi, że jeżeli wszystko jest prowadzone zgodnie z literą prawa, to moi drodzy, wtedy to jest dobrze zasiane, każda sytuacja jest tak jakby dobrze rozpoczęta i można oczekiwać właściwych efektów, tak? Moi drodzy, ale jeżeli ktoś mnie słucha, co na przykład ma jakiś problem, tak, bo tak przecież bywa, kochani, to karta również sugeruje, żeby y, zrobić coś takiego, przeanalizować wszystko, y, zaangażować się na przykład bardziej w rodzinę, bardziej być może w tą, jak będzie propozycja pracy y, w spółce rodzinnej, to żeby się w tą za-, zaangażować, to przyniesie dobre efekty i, moi drodzy, powiedziałabym tak, że z tej takiej jakiejś y, niezbyt dogodnej dla Was sytuacji macie duże, dużą możliwość wyjścia tak jakby na prostą, czyli jakby i pójść we właściwym kierunku, który będzie Was zadowalał, czyli jakby wyjść z takiej ciemnej strony i spojrzeć jasno na życie i wejść w tą jaśniejszą stronę życia. To Wam szykuje następny rok numerologiczny, który nadchodzi. Moi drodzy, dalej mamy kartę, to jest paź kielichów. Kochani, jest to bardzo dobra energia, która mówi przede wszystkim o tym, że emocje, tak, będą u Was pozytywne. Moi drodzy, jest to młoda energia, tak, bo pazie w ogóle przedstawiają młodą energię, młodych ludzi, ale moi drodzy, to nie tylko, bo również może być sytuacja, że osoby dojrzałe już, które mnie słuchają, to poczują taką wewnętrzną lekkość, tak, uczucia, emocje będą Was y, y, Takie do Was dochodziły, moi drodzy, takie będziecie odczuwać, które będą Wam jakby od nowa, od początku sprawiały radość, tak? Nowości. Moi drodzy, ale to też może być tego typu sytuacja, że dla osób, które już mają takie dojrzałe dzieci, tak? Bo przecież w różnym wieku tutaj mnie osoby słuchają. To moi drodzy, tu Wasze potomstwo, takie już starsze, może Was poinformować o zaręczynach albo o zakochaniu się może, tak? Czy po prostu o planach swoich ślubnych. Też może być taka sytuacja. A na przykład dla osób, które poszukują y, osoby do związku, kochani, to jest tutaj w tej karcie zawarte, że to w tym następnym, nadchodzącym roku to może, kochani, nastąpić. I tutaj to oznacza dużo romantyzmu, y, takie powiedzmy nawet y, motylki w brzuchu dla niektórych, jak to się tak pospolicie mówi, tak? Kochani, tutaj też na przykład jeżeli chodzi o małżeństwa już dojrzałe, o, o związki takie stałe, kolacje przy świecach, miło spędzone chwile i to napełni Was taką, te niektóre osoby tak jakby na nowo, nową wiarą, że warto robić dobre rzeczy i warto y, też y, tak jakby emanować pozytywnymi emocjami. To jest y, właśnie to będzie Waszym udziałem, moi drodzy. Tutaj mamy następną kartę królową kielichów, kochani. Ona mówi o dojrzałości emocji, tak? Dojrzałe emocje, uporządkowane. Moi drodzy, też mówi o empatii, tak? Więc tutaj jest taka sytuacja, może być u Was, że po prostu, moi drodzy, dobrze by było się rozejrzeć może w tym nadchodzącym roku wokół siebie, czy wokół Was nie ma jakiejś osoby, która potrzebuje, żeby się nią zainteresować. W jakikolwiek sposób, to już zależy od sytuacji, tak? Okazać po prostu jej y, zainteresowanie, a tym samym, kochani, jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli taka sytuacja będzie, że zajmiecie się kimś, to sami też doznacie y, tak jakby zwrot tej empatii i poczujecie się tacy zadowoleni, zadbani i to będzie się wiązało z taką dojrzałością emoc- emocjonalną, z takim zadowoleniem emocjonalnym. Kochani, następną kartą dla Was jest dziewiątka kielichów, która właśnie mówi, że będzie wiele sytuacji u Was w tym nadchodzącym roku, które będą Wam sprawiały radość. Wręcz ta radość będzie z Was wypływała, tak? I będziecie emanować na otoczenie, co, moi drodzy, później wraca, tak? Bo każdy dobra, y, dobry uczynek, każde dobre słowo, które od człowieka wyjdzie, to ono wraca i tutaj będzie pełne zadowolenie. Ale tu też może być przede wszystkim taka sytuacja, że wy y, tutaj angażując się na przykład w sprawy rodzinne, w sprawy powiedzmy firmy na przykład rodzinnej, to w zależności co kto będzie na tej drodze w ciągu tego nadchodzącego roku spotka i miał do czynienia z czym, kochani, to każda sytuacja, którą będziecie tak jakby, w której będziecie tak jakby odbiorcami, kochani, to ona będzie Wam sprawiała wielką radość, bo Wy będziecie doskonale umieli z tego właśnie skorzystać, kochani, i poczuć taką wewnętrzną radość. Moi drodzy, następną kartą dla Was jest y, cesarz. A cesarz mówi w ten sposób. Moi drodzy, to może być Wasza energia, że doskonale się odnajdziecie, będziecie odnajdywać w różnego rodzaju sytuacjach w tym nadchodzącym roku numerologicznym, kochani, który jest szóstką, poczujecie taką pewność siebie, tak? I doskonale będziecie wiedzieć, jak, w jaki sposób poprowadzić różnego rodzaju rozmowy, różnego rodzaju sprawy, kochani, czy to na przykład jakby to były sprawy jakieś urzędowe, prawda, o czym mówi sprawiedliwość, bo i takie sprawy tutaj do Was będą mogły przychodzić, albo po prostu już może są prowadzone jakieś sprawy urzędowe, to doskonale sobie z tym poradzicie, bo cesarz właśnie jest taką energią, kochani, która mówi o tym, ja wiem, ja wiem, czego pragnę, ja wiem, jak to zorganizować, ja po prostu potrafię zadbać o swoje finanse i o swoje otoczenie, przede wszystkim o swoją rodzinę, moi drodzy. To będzie taka energia, która wokół Was będzie właśnie się pojawiała, będzie Waszym udziałem, moi drodzy. Następną kartą macie, jest dla Was mag, kochani. Jest to przepiękna energia. To jest takie uświadomienie sobie. Karty sugerują, że y, posiadacie wszystko. I tu może być w tym nadchodzącym roku taki właśnie moment, że wy dotrze do Was, że właściwie posiadacie wszystko. Wszystkie możliwości. To znaczy tak, kielichy, uczucia, świetnie będziecie sobie z nimi radzić, tak? Emocje, kochani, będą właściwe i na właściwym miejscu u Was.
Denary, czyli sprawy finansowe, kochani, też będą u Was rozwiązywane w taki sposób, że będą Was zadawalać, tak? Miecze, kochani, czyli po prostu kwestia taka myślowa, myśli, moi drodzy, też będą, tak jak można by powiedzieć, jeżeli będzie, coś by było nie tak, kochani, to będziecie umiejętnie wiedzieli, co należy odciąć, co należy odsunąć od siebie i jak, żeby dobrze funkcjonować. I również mag posiada pałeczki, kochani, czyli tak, pałeczki, kochani, to jest działanie, tak? Moi drodzy, czyli po prostu będziecie też umieli zadziałać. Tak karty sugerują. Zawsze w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, w odpowiedni sposób. I mag mówi jeszcze w ten sposób, kochani, że jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, to mówi, weź sprawę w swoje ręce, bo masz duże możliwości, tylko dostrzec trzeba to, tak? Dostrzec i wydobyć z siebie i zacząć kreować to swoje życie. W najlepszym kierunku oczywiście dla siebie, kochani. Następną kartą dla Was jest karta y, piątki mieczy, kochani. Karta mówiąca o tym, że owszem, y, y, będą sytuacje takie nerwowe, że ktoś po prostu będzie w waszym otoczeniu trochę kłótliwy, będzie, będą zaczepki, moi drodzy. Y, mogą być takie sytuacje, tak? Albo ktoś będzie niezadowolony na przykład z waszych osiągnięć czy z waszych planów, moi drodzy. To tutaj karty sugerują, żeby nie wdawać się w takie zbędne kłótnie. Nie pozwolić sobie na to, żeby ktoś po prostu yy, z byle jakiego powodu, czasem zupełnie w tej karcie ona mówi, że z zupełnie nieistotnego powodu zaczepiał was i po prostu próbował wszczynać takie, jak wcześniej powiedziałam, kłótnie, kochani. Ale karta również przestrzega, moi drodzy, jeżeli by cokolwiek was w tym nadchodzącym roku denerwowało, to starajcie się zachować dystans i spokój. Tak sugeruje tarot, bo tutaj w tej karcie właśnie jest powiedziane, że to jest tak zwane prysowe zwycięstwo, tak? Nawet jak są jakieś kłótnie, one właśnie często y, powodują to, że nikt ani nie wygrywa, ani nie przegrywa, po prostu to jest taki bezsens, tak? Nic nie, nieznaczące, tylko pozbawia często człowieka energii, tak? Tej pozytywnej, którą można, moi drodzy, przekuć tutaj w tych buławach, które posiada y, mag, przekuć w działanie, kochani.
Ale moi drodzy, macie tutaj kartę świata, ostatnia z tego układu na ten nadchodzący rok numerologiczny. Moi drodzy, świat mówi w ten sposób. Zamknij pewne drzwi, zamknij pewne stare sprawy, które już staną się przeszłością. Nie ciągnij za sobą nic, co jest przeszkadzające ci, co przeszkadza w życiu, co do niczego nie prowadzi. Zamknąć należy te pewne sytuacje, mówiąc symbolicznie drzwi, żeby, kochani, właśnie otworzyć nowe i zrobić przestrzeń właśnie na te wszystkie możliwości, które wokół Was będą, tylko trzeba to zauważyć. Tak właśnie mówi świat. Jedno się kończy, drugie zaczyna. Przepiękna energia, moi drodzy. Ale ta karta również może mówić dla niektórych osób, że, kochani, będziecie mieć możliwość współpracy z zagranicą. Niekoniecznie muszą to być wyjazdy, tak? Bo to przecież może być online, nawiązanie jakichś kontaktów. Tu mogą też być dla niektórych osób wskazówki, że będą w ogóle podróże zagraniczne, kochani, yy, związane z pracą na przykład, ale nie tylko, bo na przykład związane z miłością albo dołączenie na przykład do partnera, partnerki, czy męża, czy żony do zagranicy, kochani. Jeżeli, jeżeli są osoby, które mnie słuchają i mają na przykład y, osobę za granicą, męża czy, y, czy partnera na przykład, i jest y, taka możliwość, że w przyszłym roku będzie tak jakby połączenie, a to będzie się wiązało z wyjazdem za granicę, moi drodzy. Bardzo dobra energia, kochani, dużo spraw i to do, z, z, spraw znaczących, tak, bo to jest sporo arkan dużych, moi drodzy, i bardzo pozytywny rok. Tylko trzeba zauważyć i stać się tutaj tym kreatorem, tak, swojego życia po prostu. Nie bać się, tak? Nie lękać się. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Do widzenia.